Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku. Mam gości. Cześć Paweł. I zaraz będzie burza, a więc mówię chłopakom, motory dajcie pod wiatę, bo zaraz lunie deszcz. Zawsze się troszeczkę boję o tą markizę. No, tu zaraz pierdzielnie. Oho, ho, i to mocno.
Lunie zaraz tak, że...
Tak, już zaczyna padać. Tu się zaczyna trąba powietrzna. Ja nie wiem, czy nie powinienem zawinąć trochę tej mojej markizy. Słuchajcie, podwinąłem sobie trochę, żeby mniejsza powierzchnia była przynajmniej, a tutaj, żeby te motory ochraniało i chodnik. Słuchajcie, moje się już dalej nie da ściągnąć, bo tam przeszkadza po prostu ten, co tu wychodzi, ten od sąsiada. Lampy się bujają. U sąsiada zwinąłem, bo jego nie ma w ogóle. Po prostu by mu to porwało, połamało całe. Zobaczcie, co tam się dzieje, ci tam nie wszyscy. Niektórzy sobie do połowy pościągali. Zobaczcie, co się tam dzieje. Oni nie zwinęli. No i takiego schabowego podałem tutaj dla tego towarzystwa.
Dżentelmena.
Jak powiedz, to smakuje?
Bardzo dobre.
Bardzo dobre. Bo widzę, wszystko zjadłeś.
Fryteczki, sałateczka, mięsko bardzo dobre.
No dobra, no to siedzimy na laptopach, Paweł też jest. Dobra, bye bye, goście jadą.
Mocno padasz? Tak kurwa mogę jechać dzisiaj? Dobra, ja jadę bez płaszcza.
Cześć.
Goście pojechali, to by było na tyle na dzisiaj. Do odcinka kolejnych epizodów. Wracamy już po cięciu, ale to dla mnie już będzie jutro. Także dobranoc. Słuchajcie, witam dnia kolejnego i tak się przymierzam, żeby dzisiaj burgerki otworzyć na zewnątrz. Może Marcin też podjedzie, to się załapie na burgera, musimy też pogadać. Też coś tam tu wziąć, jakiś garnek, którego nie było, ja go wczoraj w nocy znalazłem. No i dobra, to czekamy na akcję. Też dzisiaj zeszło mi już na magazyn kolejny piec do pizzy. Oczywiście sprzedałem już te dwa, co miałem, teraz jeszcze ciut mniejszy zamówiłem, bo łatwiej sprzedać i dla mnie ewentualnie. I maszyna do kebabów. I coś tam jeszcze przyszło, no ale to tam jeszcze powinno zejść ze 30-40 paczek, albo i 50. Tak więc nie chcę dzisiaj mi się jechać odbierać, tylko trzech paczek, chociaż one duże gabarytowo. Mniejsza o to, dobra. O, i jest June na krzyśkowym rowerze.
I bought what am I because
Dobra, dobra, nie pokazujmy. Dobra, przyjechała June, coś mi sprzedać, nieważne co. No i dobra, ja się rozstawiam dzisiaj z burgerami, tak dla jaj. Mam tu tablicę, stanowisko. Już są na magazynie, na tym małym, nawet dzisiaj te do kebaba sprawy. I to dwie maszyny kupiłem, bo mnie Marcin namówił. Przecież teraz mi się przypomniało. Piec do pizzy duży. I coś tam jeszcze poprzychodziło. No i słuchajcie, moje stanowisko tak wygląda. Tu mam burgery i ser przygotowany na trzy w takiej tej. Tutaj mam w lodzie sosy. Tutaj mam bułki już przecięte. Tutaj mam w lodzie warzywka. Tutaj mam jedno na jajka, jedno na burgery, olej oczywiście. Tu na podpiekanie bułki, butla gazowa. Zaraz to jeszcze muszę przedłużać, tylko podłączyć. I mam narzędzia, mam tutaj do odkładania, do sosów, czy tam do czegoś. A tu do pracy. Aha, jeszcze folia aluminiowa, rękawiczki foliowe może. Ktoś mi tu stanął. No trudno, odjedzie za jakiś czas. Robię to dla całkowitych jaj, dla kontentu. Ktoś na piwko wpadnie, sobie posiedzę na zewnątrz, na telefonie się pobawię, nagram coś. Przyjedzie pewnie paru kolegów coś zjeść i tak, żeby się coś działo, nie? Coś się zarobi też, trochę poschodzi towaru. Niech się dzieje. No, był tu pan od tego pick-upa, nawet przeprosił, że stanął. Mówię, nie ma problemu żadnego. A to dopiero się tam otwieramy. Tutaj sąsiad robi salon urody, tutaj coś takiego ma. Taką naturalną kosmetykę. Widzę, że takie bogate dziewczyny przyjeżdżają dobrymi autami, takimi zresztą jak on jeździ, no to nawet jakieś Mercedesy, Maybachy i tak dalej. Także kasę ma. No i tak ulica, no naprawdę otwiera się. Myślę, że coś się dzisiaj pokręci trochę, jak jesteśmy tak na zewnątrz do człowieka wystawieni, do klienta. Jest i fryzjer.
I oby dzisiaj znowu nie padało, bo coś już się zbiera, żeby wichury też nie było, bo będę się musiał zawijać. Ale wczoraj to była taka wichura, że pełno domów zniszczonych i pokażę wam zdjęcia, jak od strony Mekongu wyglądało miasto. To mówili jakby jakaś katastrofa naturalna, jak Armagedon to dosłownie wyglądało. Wkleję wam tu zdjęcia teraz. Srelia ubrała mój kapelusz i poszła. Kupiła jakieś żarcie dla siebie. A ja tutaj pilnuję stanowiska. Głupio, bo się tuż po lunchu rozłożyłem. Ale zawsze lepiej niż nie. Dobra, a tak z zewnątrz wyglądamy. Takie mamy ceny. Zwejchrowana trochę ta kuchenka. Praca Srejlie z vegetablesami. W moim kapeluszu, który kupiłem w Kambodży. Srejlie robi prywatę, czyli khmerską suszoną kiełbasę. Ja tego nie jadam, bo to jest lekko słodkie, wiecie? Sami widzicie, ta struktura jest taka, no takiej, nie wiem, salami cienkiej, ale do tego to jest jasne i to jest słodkie. Mi to nie smakuje. W Chinach też to jedzą. W południowych Chinach, bo w północnych bardziej jak my. Tak geografia determinuje smaki, pożywienie, zapotrzebowanie energetyczne, możliwość przechowywania, lato, zima. No i to, co rośnie, to geografia najbardziej determinuje. Do tego jeszcze zakazy religijne czasem w niektórych krajach. To też jest oczywiście ważne. No i tak to mówię, geograficznie bardziej, bo kto mieszka blisko morza, będzie jadł owoce morza. A kto mieszka w strefie klimatu, jak jeżeli jest zima, sroga, no to będzie jadł tłusto, pił dużo wódki i kisił ogórki, tak, żeby mieć na zimę różnego rodzaju kiszonki i tak dalej. I tak to jest, zauważyłem tu w Chinach też północ, czyli podobny klimat do naszego i też podobne występowanie roślinności i zwierząt, to podobnie też jedzą. I podobnie zapotrzebowanie mają, mówię, energetyczne czy przechowania. Religijnie nie mieli większych ograniczeń, tak jak my, to jest to bardzo podobne. No a w krajach muzułmańskich to wiadomo, że świni nie zjedzą, ale to też się wzięło właśnie z przechowywania ponoć, bo Żydzi też nie zjedzą. No to jeszcze w takim kółku do tych, jak to się mówi, do wycinania pierogów to kupiłem. Ale robię też jajka, fajnie w tym wychodzą. Dobra, ona nie chciała chleba, to na szybko jej coś takiego przypichciłem. Czy coś wam mówi ta postać, która tutaj się zbliża?
Jak Khmer, nie?
Cześć.
U mnie jak w khmerskim barze.
No.
Nie? Jak na wsi.
No, po prostu, dobrze.
Nie?
No.
Krzysztof, raka masz, tasiemca, co ty tam masz?
Nie wiem. Muszę się zbadać.
Ale nie jadłeś, nie? Nic nie je od paru dni.
Nie, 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 nie. Nie, wczoraj taki kawałeczek bułki zjadłem tylko z serem.
A piwo jakieś?
A piwo tak. Piwo jeszcze wchodziło.
Tak?
Płyny wchodzą, ale jedzenie mi stoi.
Jedzenie stoi.
Stoi, no.
A piwo normalnie.
<laughs> A piwo prawie normalnie.
Tak? A whisky?
To whisky nie piłem ostatnio.
Nie?
Tylko ten zajzaj, o wiem, że się źle czuję. Ten chiński zajzajer, co mnie poczęstowałeś. <laughs> I steak.
Tak?
No. Wiesz, no takie, tak jak polski bimbers. Trzyma ze 3 dni, wiesz to.
No.
To 50 parę procent. No nie, dlatego może tak nie spać nie mogę czuję.
Krzychu, ale beef mamy własnej roboty już teraz. Marcin robił tam w tym swojej restauracji.
Beef macie tak? No to dobrze. No to czy będzie dobra, no.
Własnej roboty, nie? Srelie kupiła takie owoce. Widzicie, to się rozrywa i wewnątrz jest taki miąższ. Nie wiem, jak to się po polsku nazywa. No ale jest ok. Taka jest struktura mojego burgera, czyli na dole mamy kotlet, majonez, ketchup, sałata, jajko, cebula. Później mamy majonez, ketchup, pomidorek i czapa. Tak to wygląda strukturalnie, żeby wam pokazać mojego burgera. A tam stoi Chinka na motorze. Nie wiem, przyjechała po jakiś towar. Ma też jakieś kole, sprajty. Może zajdzie, może nie. Powiem wam, że już któryś raz z kolei zapominam sera. Sobie też zapomniałem wrzucić sera teraz. Kurczę, muszę o tym pamiętać.
មូលដ្ឋានសង្កាត់ ម្ចាស់ហាងកាហ្វេ អាហារដ្ឋាន ឬក៏ ភោជនីយដ្ឋាន ទទួល អតិថិជន ចូលអង្គុយ ហូបជា លក្ខណៈ ប្រមូលផ្ដុំ មិនស្ដាប់ តាម ការណែនាំរបស់ អាជ្ញាធរ រដ្ឋបាល សង្កាត់និងអនុវត្តតាមវិធានការរបស់រដ្ឋបាល ដកហូតសម្ភារៈ ទៅ រក្សាទុកដោយមិន ទទួលការខុសត្រូវរាល់ ការបាត់បង់សម្ភារៈរបស់បងប្អូនដែលជាម្ចាស់ហាងបាទ។
Policja likwiduje bezdomnych. I bardzo dobrze, bo ja ich stąd wykopałem. Oni przejmują ulicę, śmiecą, nie sprzątają po sobie, kradną. Najgorszy element, narkotyki biorą. Próbowali się zasiedlić obok mnie, to ich wykopałem. To się tam zasiedlili. Wiecie, o co chodzi, bezdomni z wyboru, bo normalnie jest tu roboty i tak dalej, nie? Ale oni wolą zaśmiecić, zasyfić, coś ukraść i tak dalej i się nie przejmować, tak? Także mówię, oni zawsze się zagnieżdżają tam, gdzie lokal jest do wynajęcia, gdzie nie jest otwierany. U mnie próbowali się kiedyś zagnieździć, to ich pogonił ten, co mi wynajmuje, a później ja ich na kopach wygoniłem, także do mnie już nie podchodzą, nie? A bezdomni teraz przysiadywali tam obok pani od soków. Zresztą dzisiaj ją spotkałem, przychodziła tutaj. No i to jakiś problem zawsze, nie? Że zawsze coś może zginąć, coś się dzieje, leżą. Srele była kupić papierochy.
0 3 0.
Słuchajcie, kogo tu mamy? Kogo wam przypomina ta osoba? Czy to jest June? June Australia or Win? O, aż kapelusz spadł. Chyba June.
Yeah, I give you, but I own you money $3.
Aha.
This one, can you send money ABA my sister $30? I give you.
Yeah.
Yeah.
This is for me $3.
Yeah. It's 10,000, yeah, 50 cent.
Yeah. And $30 to your sister.
Sister ABA.
No problem.
Yeah.
No tego człowieka dawno nie było widać na mieście przez lockdown, ale już go widać. To jest Krzycha w ogóle znajomy. Krzychu mówi, że to bardzo niezły człowiek. No całkiem możliwe, ale zwariował, nie? Zbawiciel. Ja myślałem, że ten tutaj, kurde, się przebierał przed chwilą, że trzeba będzie z nim jakiś problem zrobić. Może trzeba będzie, to tam nie ma problemu. <laughs> A tamten to kolejny, kurde. No z takich to szkoda, kurde, nie? Bo to złodziei to się goni, czy tam tych bezdomnych, a tych takich, kurde, nieszkodliwych, no to sami już sobie w życiu wystarczająco zaszkodzili. Australia się przebrała.
Cung, cay, tôm.
Ała! Low kicka chciała.
Cung, cay.
Yeah, I'm sure.
Tał przyjechał.
I'm sure that they steal my helmet. To wiesz ci, to we dwójkę co chodzą.
Ta, to takie kurde.
Oni, bo oni cały czas mają jakieś kaski, kurwa. Nie wiesz?
No nie wiem, no ma otwarte, ale na ten, na delivery, nie?
Aha.
No jak każdy. Tał, tał?
Tata.
No i taki pełnoprawny mój burger. Jest i ser, jest i jajko, jest i sałata, pomidor, sosy wszelkie i tak dalej. To będzie na miniaturkę. Albo dalej, z perspektywy.
Albo coś takiego. Słuchajcie, nasza cała oranżeria sprowadzona do środka. Idziemy do Win, tam do dziewczyn, zobaczyć, co się tam u nich dzieje. Może jakieś ceny tu wypisuję. No to jedziemy do Win zostawić troszkę pieniędzów. Sami nie zarabiamy, to pewnie tam jeszcze gorzej, to trzeba coś wydać. Okej, we go.
Okay.
Okej. Dobra. Idziemy. Idziemy. Dawno tam nie byłem w sumie.
Hello. But it's Sunday.
No. Tak to się robi. Kuchnia na zewnątrz.
Make your own way and end up at his own range.
3 គីឡូ
As I understand it. Maybe more news to come. Because sporting events still not allowed. Means love.
I know, but we are like young boy, like
No. There's two deers. D E R E E R.
Dobra, przenosimy się do Polonii, ale Win musi jeszcze komuś upiec coś tam usmażyć, nie? To widzicie, trochę na naszych narzędziach tutaj ma nawet grilla naszego i tak dalej. No dobra, to niech ona tu robi i niech ona dojdzie, nie? Kabanina jest. Dobra, wszyscy się przenieśli do mnie. Poszedłem młodej coś kupić, tej Stray Pig, tej małej, żeby miała, ale mam jeszcze w kieszeni jeszcze jakiegoś batonika i dam jej później, żeby teraz się najadła ty. Zepsuła mi całą zabawę, bo położyłem to do góry tutaj, a ona sama ten. No zobaczcie, to jest powtórka. Nagrywamy tak zwaną powtórkę. O. Okej. Mój przyjaciel Amerykanin dużo wie o świecie. Są dziewczyny. Jest gdzieś młoda,
Oh, the young na ba
bo zjada. Mam coś dla niej tu w kieszeni jeszcze batonika. Ale to później, jak będzie dobra i grzeczna. Jeszcze jej mama przyjdzie.
Is pajama? Here, pajama.
Piżama. Czy on przyszła w piżamie?
Pajama.
Chyba na tym będziemy kończyć ten odcinek, jak coś już tutaj przygotuję do jedzenia, coś tego.
Side out there is one.
Who?
Jim, Jim. And the Thailand.
Boy or girl?
Boy, but in Thailand.
No, thank you.